Grupa Azoty. Nowe oblicze polskiej chemii.
Partnerem programu jest Grupa Azoty. Kondycja tarnowskiej gospodarki i tarnowskich firm. Najważniejsze wskaźniki i prognozy. Zapraszam na Tarnów Biznes Info. Bezrobocie w Polsce spadło o 0,1% w porównaniu do poprzedniego miesiąca, z 14,4 do 14,3%. To dobra wiadomość, mówi minister pracy Władysław Kosiniak-Kamysz. Gdyby nie spadło, oznaczałoby to, że jesteśmy w głębokiej recesji i to żadna ulga, mówią eksperci. Być może nadzieja w tym, że w tym roku sezon na prace sezonowe zaczął się znacznie później niż zwykle. W Tarnowie i w regionie też nie widać ożywienia na rynku pracy. Jest ono na podobnym poziomie co 4 tygodnie temu, czyli 11% w mieście Tarnowie i około 16,5% w powiecie. Co gorsze, w Powiatowym Urzędzie Pracy jest o kilkadziesiąt ofert mniej pracy niż jeszcze miesiąc temu. Nowa marka Grupa Azoty już bez Tarnowa w nazwie, skuteczna obrona przed przejęciem rosyjskiego Akronu, wreszcie podpisanie umowy konsolidacyjnej z zakładami azotowymi Puławy S.A. Grupa Azoty podliczyła i podsumowała poprzedni rok. Grupa Azoty pod taką marką od kilku miesięcy występuje największy polski producent chemiczny oraz jeden z głównych graczy w tej branży w Europie i na świecie. Właśnie ukazały się wyniki finansowe za 2012 rok. Wynik netto grupy wyniósł 315 milionów złotych i był niższy o 183 miliony złotych od poprzedniego. Jest to związane z poniesionymi w procesie konsolidacji kosztami, spowolnieniem gospodarczym w branży chemicznej oraz wzrostem kosztów surowców.
Już na początku roku 2012 mówiliśmy, układając plany, że nie ma szans, aby ten kolejny rok był tak samo dobry jak 2011. Gdybyśmy z historii spółki wycięli rok 2011, to mówilibyśmy, rok 2012 należy do jednego z lepszych. To był całkiem przyzwoity rok w wynikach finansowych, natomiast w dokonaniach to wręcz niespotykanie dobry.
Dobre są także najnowsze informacje, bo Grupa Azoty ma już 96% akcji zakładów azotowych Puławy. Oznacza to, że w ciągu kilku miesięcy Grupa Azoty może zostać posiadaczem całego pakietu 100% akcji tej spółki. Jest też szansa na kolejny sukces, tym razem na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Grupa Azoty może znaleźć się w indeksie WIG20, czyli 20 największych spółek akcyjnych notowanych na warszawskiej GPW.
I to wszystko zależy od tego, co zrobi teraz Skarb Państwa. No, Skarb Państwa ma 45%, może mieć albo 33%, albo powinien dokupić 66%.
Jeśli dokupi do 66, no to będzie mniej płynnych akcji. Jak sprzeda, to też zależy komu. Jeśli inwestorom finansowym, to ta płynność akcji się zwiększy i wtedy jest prawdopodobne to, że znajdziemy się tak, jak byśmy chcieli w WIG-u na przełomie roku 2013-2014.
Wejście do WIG-u 20 to jeden ze strategicznych celów Grupy Azoty.
Akcjonariat obywatelski umożliwia inwestorom indywidualnym.
Jak widać, jego osiągnięcie to być może kwestia tylko kilku miesięcy. Poza stosunkowo dobrymi wynikami netto za 2012 rok, ambitnymi planami na 2013 zdaniem prezesa Jerzego Marciniaka, wymierna korzyść to także szybkie i skuteczne wypromowanie nowej marki Grupa Azoty. Julita Majewska, Tarnów Biznes Info. A teraz skrót najważniejszych wiadomości gospodarczych.
Czwarty kwartał tego roku według ekonomistów i analityków. Dopiero wtedy możemy spodziewać się odbicia polskiej gospodarki, wzrostu PKB i większej liczby ofert pracy. Sprawdzamy, ile podmiotów gospodarczych powstało w Tarnowie, a ile upadło w pierwszym kwartale tego roku.
Zostało zarejestrowanych 260 nowych podmiotów, wyrejestrowano 190, a więc mamy plus 70 nowych firm, które powstały na terenie miasta. Są to dane z ewidencji, jaką prowadzi urząd, gdzie każdy rozpoczynający działalność dokonuje rejestracji. Jest to pozytywny symptom.
Jak podał w ostatnim numerze ogólnopolski miesięcznik Press, to właśnie nasz partner medialny Radio RDN Małopolska ma największą słuchalność wśród regionalnych nadawców radiowych. Ich udział w rynku to prawie 21%. Przed RDN Małopolska jest tylko ogólnopolskie radio RMF FM. Reszta rozgłośni regionalnych daleko w tyle. To ważna informacja dla potencjalnych i obecnych reklamodawców.
Z jednej strony wiadomo, radio służy do natychmiastowego przekazywania informacji i robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby to robić. Co godzinę serwis lokalny RDN. Oczywiście od poniedziałku do piątku audycja popołudniowa Puls Regionu, czyli podsumowanie najważniejszych wydarzeń mijającego dnia z komentarzami i z analizami. Ale przede wszystkim to też zróżnicowany format radia, bo patrząc na całą ramówkę można znaleźć audycje, które są skierowane do różnego targetu.
Piotr Żyła, czyli skoczek polskiej kadry narodowej, w tym sezonie startował z logo Grupa Azoty na kasku. To najlepsza nasza inwestycja, biorąc pod uwagę promocję naszej marki w sporcie, mówi prezes Grupy Azoty Jerzy Marciniak. Przypomnijmy, że Grupa Azoty była też sponsorem całej kadry narodowej polskich skoczków.
24 kwietnia w Warszawie jest podsumowanie sezonu narciarskiego, w tym narciarstwie klasycznym. Wyniki rewelacyjne. Medal Mistrzostw Świata, zwycięstwo w Pucharze Świata. Także cieszymy się z tego. Ten napis Grupa Azoty jest bardzo widoczny.
Już po raz 13 w Tarnowie odbędzie się Forum Gospodarcze Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Początek już 26 kwietnia. Pomysłodawcą forum był były już minister skarbu Aleksander Grad. W tym roku goście i eksperci będą rozmawiać m.in. o przeciwdziałaniu bezrobociu oraz uelastycznianiu czasu pracy.
3,5 tysiąca złotych tyle kosztuje średnio metr kwadratowy mieszkania na rynku deweloperskim w Tarnowie. W Krakowie za podobny standard zapłacimy 5 tysięcy. Tam ceny mieszkań w ciągu ostatnich kilku lat spadły znacznie bardziej niż w Tarnowie. Sprawdzamy na tarnowskim rynku nieruchomości, czy czekają nas jeszcze spadki, czy już nie ma na co czekać.
Tutaj takiego zainwestora pytają się mnie, czy to ma jakiś wpływ, że Kraków jest bliżej, że jest łatwiej się dostać do pracy, nie wiem, do zakupy, cokolwiek. Ja się pytam ich w takim razie, co? Nie istnieją miasta typu Bochnia, Brzesko, typu jakieś Niepołomice.
Mieszkanie w centrum Tarnowa dwupoziomowe, do wykorzystania powierzchnia dużo powyżej 100 metrów kwadratowych, 5 pokoi, 2 łazienki i cena 335 tysięcy złotych. Ale to nie jest mieszkanie, które w Tarnowie cieszy się przynajmniej teraz szczególnym popytem.
Są rzeczywiście transakcje na tarnowskim rynku, natomiast ograniczają się przede wszystkim do mieszkań małych. Najczęściej są to mieszkania do 100 tysięcy złotych, rzadziej, chociaż też można zauważyć, do 150 tysięcy, do 50 metrów, 2-3 pokoje.
Sytuacja na rynku nieruchomości to ważny wyznacznik sytuacji ekonomicznej w ogóle. Od 2007 roku mieszkania tanieją. Pytamy, czy tarnowski rynek nieruchomości właśnie osiągnął dno, od którego tylko można się odbić.
Ceny na rynku tarnowskim rzeczywiście osiągnęły moim zdaniem już minimum. Uważam, że utrzymają się jeszcze przez jakiś, myślę, krótki czas i będą raczej powoli wzrastać.
Wydaje się więc, że to optymalny moment na zakup mieszkania. Teraz ceny są na poziomie z roku 2006. Tak pokazują też ogólnopolskie wskaźniki. Pod koniec roku mieszkania powinny zacząć drożeć. Choć niektórzy specjaliści uważają, że cena to nie ostateczny wyznacznik przy wyborze mieszkania.
Najważniejszym walorem nieruchomości jest przede wszystkim jej lokalizacja, to gdzie ona się znajduje, dostęp do wszystkiego nam potrzebnych miejsc typu szkoła, sklep, praca choćby nawet miejsce parkingowe, ponieważ no, co z tego, że mamy piękny budynek w centrum miasta, gdzie nie możemy zaparkować samochodu, a w aktualnych czasach tych samochodów na rodzinę przypada nie jeden, ale dwa, czasem nawet trzy. Także cena nie do końca nam odzwierciedla tą naszą średnią rynkową.
Co do tego, że pod koniec roku za mieszkanie będziemy musieli zapłacić już więcej, jest raczej pełna zgoda. Choć ostatni raport NBP na temat stopy zwrotu z zaangażowanego kapitału własnego pokazuje, że są w niektórych miastach jeszcze rezerwy dla dalszych obniżek. Tak więc można jeszcze trochę poczekać, ale to już na własne ryzyko. Julita Majewska, Tarnów Biznes Info. To już wszystko w tym wydaniu Tarnów Biznes Info. Julita Majewska, do widzenia.
Wiemy, czym jest powietrze. Wiemy, z czego składa się woda. Jesteśmy chemikami. Zaglądamy do wnętrza materii. Układamy atomy w struktury. Pracujemy wśród ludzi, więc z nimi dzielimy się naszą siłą. Siłą tworzenia. Grupa Azoty. Nowe oblicze polskiej chemii.